Cześć, Sunereku. Jeżeli jesteś nowy, zostaw suba, łapkę w górę, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Więc ja po prostu nie będę przedłużał, lecimy do odcinka informacyjnego. Cześć, widzimy się z powrotem. Chciałbym podać kilka informacji oraz podsumować moje nagrywanie na YouTube przez te 4 lata. No i tak dalej. Informacje. Jak ty wiecie, gracze, którzy grają na PS4, PS5, wszedł nowy PS Plus, gdzie jest naprawdę sporo gier. Ten PS Plus jest podobny jak do Game Passa, no nie jest prawie podobny, bo całkowicie inna jest zasada w tym nowym PS Plusie, a Game Passie, ale dobra, mniejsza z tym. Jest naprawdę pełno gier, gdzie będę dla was nagrywał, więc naprawdę seria się mega rozwinie na moim kanale i będziecie na pewno chcieli oglądać, więc szykujcie się, widzowie, seria na YouTubie się taka szykuje, że to hit. Dobra. Chciałem podać też informację, dlaczego nie nagrywam na YouTube'a, dlaczego przez te 2 miesiące nie rzucałem odcinku z Valhalli. Jak też wiecie, maj, no to dzień ósmoklasisty, te 3 dni, to były egzaminy. No i po prostu chciałem się przygotować bardziej do tych egzaminów, żeby nie dupnąć. Żeby wyszło po prostu dobrze, choć jestem zadowolony, że mi bardzo dobrze poszło z polskiego i minimalnie z angielskiego. Matma może nie jest idealna, no ale dobra. Jest wszystko git. Tyle ile chciałem procent dostałem. Dobra. I po prostu nie nagrywam. Choć te odcinki mam nagrane, mam prawie 5 odcinków nagranych, tylko po prostu no nie miałem kiedy to wrzucić i nie chciałem sobie mieszać na razie w głowie, więc zdecydowałem, że sobie to wrzucę, gdy wszystko ogarnę i no i jak oczywiście będą wakacje. No i właśnie są te wakacje, już jest 19 lipca. Szybko ten czas zasuwa, nie wiadomo kiedy, ledwo polazłeś do pierwszej klasy, a już jest ósma i koniec i musisz, to było najgorsze żegnanie się. No, tylko ja się tak pożegnałem, że musiałem szybko ranować, kurde, do szkoły i nowej szkoły, żeby zanieść papiery, świadectwo i tak dalej i od razu na pociąg, bo nad morze jechałem. Więc też sobie odpocząłem od mojej szkoły, starej szkoły. Ale dobra. Nie wiem, czy mówiłem, ale jeżeli nie, to chciałem was poinformować, że DraXon, przyjaciel, mój najlepszy przyjaciel, którego go miałem i dalej jest. Nie liczę tych, co miałem w szkole, bo to są legendy. Oczywiście.
I tak. Wracam na YouTube'a, ale na pewnych zasadach. Raczej to będzie nagrywało, ale może nie tak często, cholera wie, może będą jakieś edity z tego, z Fortnite'a. Może też zacznę wrzucać, nie wiem, to już jest, to wy wtedy napiszecie w komentarzu. I tak. Będzie wracał na YouTube'a, ale to wiadomo na pewnych zasadach. On teraz ma mega przerypane, bo <laughs> miał operację nogi. Nie chcę mówić, dlaczego miał tą operację nogi, może on sam się wypowie na ten temat. Nie wiem, nie chcę prosto mówić o tym, tak? To nie jest, znaczy to wiem dlaczego miał tą operację, no ale nie chcę o tym mówić, bo to nie jest moja sprawa i może tego przykładowo nie będzie chciał sobie życzyć tego, żebym to powiedział. Prosto tylko jedynie powiem, że miał operację, więc życzcie mu zdrowia w komentarzu, bo naprawdę chłop ma, no jakby powiedzieć, do kolana zagipsowaną nogę i no i po prostu ciężko się porusza. Więc jak możecie, to weźcie mu tam serduszko, dajcie w komentarzu, żeby widział, że życzycie mu dobrze i tam zdrówka. Właśnie mordo, zdrówka. Ale dobra. Dzisiaj też powinien się chyba, o ile będzie miał siłę, nagrać odcinek na YouTubie. Nie powiem, jaki to ma być odcinek. No założycie, nie wiem, poda informację, na jakich zasadach może wrócić czy coś. Cholera wie, nie wiem. No ale na pewno coś tam szykuję. Ja wiem, co będzie i tak dalej, ja już na to czekam. Więc jak to mordo oglądasz, ja czekam na twój odcinek, który, no wiesz. No wiesz, o co mi chodzi. <laughs> Dobra, nie będę mówił, co to będzie za odcinek. Dobra, informację podałem. To teraz chciałbym... Przepraszam, że tak cały czas jęczę, takie i tak dalej, ale kurde, no trochę się stresuję, bo dawno nie nagrywałem, a po prostu nie chcę, żeby coś się spieprzyło. Dobra. Informację podałem to, co chciałem nagrać. Znaczy nagrać, podać. A, właśnie. We wrześniu nie powiem, jak to będzie z nagrywaniem, bo znam życie odcinki jakieś się będą pojawiały, ale nie tak często. Raczej tylko w weekendy i tak dalej, bo Teraz w nowej szkole, inaczej średniej, będzie naprawdę i to naprawdę sporo do roboty. Tam nie będzie odpieprzania, że a lajcik to podstawówka, no to wszystko można to spierniczyć i wszystko pod koniec roku sobie to ogarniesz. Nie, no tutaj to trzeba się tak wziąć do garści, że po prostu nie można tego spieprzyć i tyle, tak? Trzeba się wziąć garść i do roboty i mieć naprawdę dobre oceny, jeżeli się chce iść dalej. No ale dobra, mieć lepszą po prostu przyszłość i tak dalej. I też mam dla was niespodziankę. Pamiętacie, jak mówiłem kiedyś na którymś tam odcinku, że jak będę miał kierownicę, to będę dla was nagrywał jakiś, nie wiem, no to był plan. Jeden mój kolega, przyjaciel z NATO ma Cookers King, jego stara nazwa na YouTubie, jeśli dobrze mówię, jeżeli to ogląda. Mówiłem mu, że jak będę miał kierownicę, to zacznę nagrywać ETS-a, te specjalne transporty, nie transporty i tak dalej, i te mody. No i oczywiście Forzę. Zapytasz się, czemu Forza akurat? No jak wiecie, jest pełno samochodów. No i przykładowo mogę robić jakiś POV driving, inaczej testowanie samochodów. Mogę też nawet na Forza Horizon 5 robić jak chcecie. Ale to już jest pod waszym zapytaniem, czy chcecie, czy nie. A, i jeszcze jedno, przypomniało mi się. Chciałem też się was zapytać, czy mam wrócić na swoją starą nazwę. Nie mówię przykładowo o starej nazwie, co miałem, Incredible, ale to zaraz do tego wrócę. Zaraz, zaraz będziemy o tym mówić. Chciałbym się was zapytać, i to już dacie mi znać w komentarzu, oczywiście dam też post, gdzie będę was się pytał, czy byście chcieli, żebym wrócił do Inkred. Bo jak wiecie, no Inkred to była legendarna nazwa na moim YouTubie. Bardziej to się dobrze się łączyło z moim kanałem i bardziej z moją ksywką Inkred, bardziej z nazwą. Ale dobra. Ale oczywiście wtedy postanowiłem w tym roku, czy w tamtym, że zmienię nazwę na Reku, bo wtedy po prostu chciałem zmienić nazwę, potrzebowałem tego, bo cały czas był ten Inkred, Inkred. No i właśnie wtedy żałuję to, co zrobiłem, bo mogłem zostać dalej na Inkred. Wiem, że teraz to całkowicie w tym pomieszałem, no ale to chciałbym po prostu was się zapytać, czy chcielibyście, żebym wrócił do tej starej nazwy. To wam oczywiście napiszecie w mi komentarzu i oczywiście dam posta. I bardzo was też chciałbym przeprosić, bo wiem, miało być wczoraj odcinek. Za to jest dzisiaj, bo wczoraj miałem naprawdę duży problem z rzuceniem odcinka. Nie wiem, co się stało, ale już, znaczy 3 razy nie mogłem wysłać, a za trzecim razem Nie, 3 razy nie mogłem wysłać, za czwartym razem nie chciało mi w ogóle nic zrobić, całą PS4 mi zawiesiło. I dupa, nic nie mogłem wtedy zrobić, nie? No dawaj, chodź. No i wtedy nic nie mogłem zrobić i wtedy mi całą PS4 wywaliło, dosłownie. Calusieńką PS4 mi wtedy wywaliło. Calusieńką. No i oczywiście to, co nagrywałem, wywaliło mi nagrywanie. Dosłownie wywaliło mi. Nie wiem, co się stało, normalnie mi wywaliło. W ogóle wszystko mi się powyłączało i nic nie mogłem zrobić. Ale za to dzisiaj nagrywam odcinek dla was, bo naprawdę chcę, żeby każdy wiedział o tej informacji, żeby był też na bieżąco, żeby nie było, że mówię na ostatnią chwilę, bo nie chcę po prostu tylko pisać, a chcę to bardziej powiedzieć niż po prostu pisać. Bo pisanie to byłoby więcej roboty, ale wiadomo, każdy woli to obejrzeć i posłuchać niż czytać, tak? To nie jest szkoła, to są wakacje, co nie? Wakacje. Wakacje wakacjami, widzowie. Ale dobra. I tutaj też potrzebuję, mam do was ważną, ważną sprawę do was. Jak możecie, to weźcie, udostępnijcie kanał rodzicom, znajomym, tak dalej. Bo może są też tacy rodzice, gdzie też nagrywają na YouTube'a, cholera wie. I też może sobie lubią pooglądać, nie wiem, gry, jakiś playing z tych, jak ktoś nagrywa czy coś. No po prostu ktoś lubi i chce to po prostu sobie obejrzeć, tak? Mniejsza z tym. Po prostu jak możesz, to udostępnij, żeby bardziej kanał był gdzieś, żeby każdy wiedział o tym kanale i żeby jakby ktoś się nudził, to bym mógł sobie obejrzeć oczywiście. No ale dobra. Chciałem podsumować swoje nagrywanie na YouTubie, bo nagrywamy od 11 lutego 2018 roku i jak wiecie, jak nagrywałem, starsi widzowie, miałem wtedy lat 11. Tak, lat 11. Młody Inkred, młody Reku. Wtedy to miałem jajowaty łeb, no miałem trochę okrągły, muszę się przyznać. I zawsze byłem na łyso ścięty. Ale dobra.
I tutaj jest też to, co chciałem powiedzieć, to też jest do mnie. Żałuję, że robiłem takie przerwy i że kończyłem 4 razy z kanałem. Nawet miałem w planach, żeby ten kanał usunąć wtedy, tak? Nigdy o tym nie mówiłem, wtedy to było w planach, tak, wbiłem te 200 subskrypcji, tak powiem, no nie ma tego sensu już dalej ciągnąć. Chyba usunę kanał i nie wiem, stworzę na nowo czy coś, wtedy to było w planach. Muszę się tutaj przyznać, ale wtedy powstrzymałem się z tym. Postanowiłem, że wrócę na YouTube, ale też wtedy na pewnych zasadach. No i tak cały czas wracałem, wracałem. Ale byłem też taką osobą, że mi się nic nie chciałem i byłem leniwą. No teraz nie jestem taką osobą i po prostu chcę to zmienić i chcę dla was nagrywać jak kiedyś. Jak zaczynałem nagrywać na YouTube, to był Minecraft. Tak, to był Minecraft. Wtedy ten odcinek trwał godzinę i 19 minut. Tak, godzinę i 19 minut. Tak, godzinę i 19 minut. I do dziś też do siebie mówię i żałuję, że usunąłem ten odcinek, bo to był odcinek legendarny na moim kanale. Ale muszę wam coś powiedzieć. Znalazłem tą kamerę i chciałem sprawdzić, czy ten filmik dalej jest. I wiecie, co ja wam powiem? Znalazłem. Więc jak będziecie chcieli, a może nawet i puszczę tutaj, nie no w sumie, może puszczę ten krótki materiał, jeżeli mi się uda. Jeżeli się uwinę z czasem, to rzucę, tak? Dla was, żebyście sobie zobaczyli, jak wyglądałem kiedyś w wieku 11 lat. Czy tam 12, nie, bardziej 11. No i dobra. Po prostu chciałem powiedzieć, że wracam całkowicie do nagrywania. Tylko mówię, nie wiem, jak to będzie ze wrześniem, z tym nagrywaniem, bo to wiadomo, to trzeba będzie mieć dużo czasu, a wiadomo, nauka będzie najważniejsza, że nic nie spieprzyć i tak dalej, tak? Więc po prostu będzie mi teraz na tym bardziej zależało niż na... Oczywiście nie rzucę całkowicie nagrywanie, będę nagrywał na jakichś tam zasadach, tak? Będę oczywiście nagrywał, to się nic nie zmieni. No chyba, że będzie taka sytuacja, że będę musiał zrobić przerwę na YouTube, ale raczej wątpię. Aczkolwiek cholera wie. I też chciałem poinformować, jeżeli to Piter Games ogląda, przyjaciel z podwórka i tak dalej, to wróci też do nagrywania, rzucał. Oczywiście też rzucał shorty, więc bardzo cię też pozdrawiam. Mam nadzieję, że mordo też się wybijesz na YouTubie, no i też wrzuć jakiś odcinek, nie wiem, live'a czy coś, jak będziesz miał czas oczywiście.
Więc jak też możecie, to wbijajcie, macie w sumie, nawet nie muszę dawać, ale mogę też dać link do jego kanału, ale też macie w kanale informacyjnym na samym końcu zakładki jego kanał podany, więc wystarczy, że klikniecie, zostawicie suba, to was nic nie kosztuje, a dla Pitera to by naprawdę by zaskoczyło, ile by osób tam doszło i tak dalej, oglądalności. No i wiadomo, mi to tam nie... Jak ktoś chce u mnie zostawić suba, to zostawi. Nikogo też nie zmuszam, bo no to jest jego opinia. Zostawi to zostawi. Zostawi łapkę, to też będzie dobrze. Komentarz to też git, bo wiem, że obejrzy odcinek i tak dalej. No i oczywiście tutaj wam się pojawi tabela, ile osób mnie subskrybuje, o ile nie. Wiem, że przed chwilą mówiłem o subskrybowaniu, no ale kurde, bez subskrypcji to tak trochę słabo. Jeżeli gdzieś błąd będzie, że powiedziałem, bo nie wiem, jak to teraz jest, bo jak ostatnio patrzyłem, to naprawdę było bardzo źle. Prawie 4% mnie subskrybowało, a nie licząc shorty, to bardziej zalicza się do filmów, a kurde, kilka osób za cholerę bez subskrypcji jest, więc jak możesz, zostaw tego suba. Bo mówię, na 10 tysięcy subskrypcji naprawdę dużo się może zmienić. Dobra, ale wracając do tematu kierownicy. Jak to będzie wyglądało? Czy będzie widać moją łapę, jak kieruję i od razu sterowanie w Forzie, czy tam w Eurotrucku? Jak to będzie wyglądało? Tak, będzie to widać. Na kamerze to będę nagrywał i po prostu będę to wrzucał od razu na... No po prostu to jakoś w sklepie. Ale dobra, jak pamiętacie, na 1000 subskrypcji obiecałem, że pokażę twarz. No i dobra, wrzuciłem tam awatara, że wryta pan ze swoją twarzą i baner. No i tam przez jakiś czas też było i usunąłem i potem znowu wrzuciłem, ale tak dalej. No ale powiem tyle. Przez tyle lat mówiłem, że pokażę swoją twarz. Powiem tyle, wstydziłem się i miałem stracha i na razie się powstrzymam z tą twarzą. Postanowiłem, że zrobię takiego swojego awatarka. Zapytać się, jakiego awatara? Miałem swoją pandę. Ta panda oczywiście była pobrana z Google. Bo idealnie było fajnie dopasowane, bo wtedy oczywiście też lubię pandy, bo pandy są słodkie. Panda, panda. Ale dobra, mniejsza z tym. Mniejsza z tym.
Po prostu chcę zrobić awatar. Jak ktoś chce, oczywiście wiem, może to powiem dziwnie, bo za darmo nikt nic nie zrobi. Mogę zrobić promo dla tą osobę, co zrobi awatara jakiegoś. Na pewnych zasadach. No nie obiecuję, że kanał mega pójdzie szybko, no bo zasięgi mam mega dupne. No chyba że zrobimy tak, że pojawi się po prostu ze mną na odcinku i po prostu ci jakoś to wynagrodzimy wypromowaniem kanału, choć no nie obiecuję, że się pięknie to wybija, ale może tam jakieś kilka osób ci wbije czy coś, więc jak możesz, to jak będziesz miał chęci i natchnienie, to byś mógł podesłać mi przykładowo na Discorda. Discord też będzie podany fajnego jakiegoś awatara. A zapytacie się, jakiego awatara? No nie wiem, przykładowo może być awatar pod wersji, nie wiem, takiego mojej postaci z Minecrafta, bo Minecraft oczywiście też wróci na mój kanał. Bo szczerze Minecraft to zawsze był na moim kanale od tych 3 lat, bo wtedy byłem mega fanem Minecrafta i po prostu postanowię, że chyba wróci. Ale dobra. Możliwe, że teraz na końcu filmu może dam tą krótką scenę, gdzie nagrywałem pierwszy odcinek z Minecrafta. Pierwszy ogólnie odcinek z... Ogólnie pierwszy odcinek na moim kanale, ale dupłem. Ojeju. No proszę, ogólnie rzucę taką krótką scenę, gdzie mówię cześć, do strony Inkred czy Incredible, a to jest pierwszy odcinek z Minecrafta. No i w tym momencie mogę dodać przykładowo ten klip, ale to zobaczę, jak będzie z czasem oczywiście, bo też będę jechał gdzieś i po prostu... Znaczy nie jechał, będę miał dużo nagrywania. Źle to powiedziałem, jechał, kurde, jechał chyba w Forzie czy The Cliff XD. Będę po prostu teraz montował odcinki dla was, żeby, nie wiem, mieć już na <clears throat> jutro, czy tam na za 2 dni. Więc no, to tyle chciałem swojego podsumowania dodać. Jak możesz, to weź, udostępnij kanał mój rodzicom, siostrze, bratu, chłopakowi, dziewczynie.
No po prostu, żeby jak coś się nudzi czy coś, żebym mógł sobie tam oglądać tam gameplaye z innych tam gier, których tam się interesuje i tak dalej. Więc co, widzowie? To chyba tyle, co chciałem wam powiedzieć. Jeżeli coś jeszcze nie dodałem do odcinka, to im najwyżej będzie w opisie i w komentarzu. Więc tam miłych wakacji, jak ktoś jest tam na Hawajach czy coś, to miłych wakacji życzę i tak dalej. Pozdrawiam oczywiście chłopaków, inaczej moich kolegów, przyjacielów legendy ze szkoły, jeżeli to oglądają. No i oczywiście Draxona, Cookers King, no i można i Piesel Games, bo też już tam bardzo to się rozwija na YouTubie, ma już 5000 subskrypcji, naprawdę też tam już leci, już niewiele jej tam brakuje, żeby miała te 10 tysięcy. Ja oczywiście lecę po też 5, że mieć dużo tych, znaczy nie dużo, nie zależy mi na dużo subskrypcji, po prostu żeby dużo osób, znaczy jak to wam powiedzieć, żeby po prostu cieszyli się ludzie, żeby jest odcinek i żeby sobie mogli obejrzeć, tak? Subskrypcje subskrypcjami. To później. A, jeszcze jedno. Nie wiem, czy mówiłem o kodzie, czy nie, bo wiadomo, jak masz 1000 subskrypcji, to możesz mieć kod w Fortnite i to potrzebuję waszej pomocy, czy zrobić kod i robić customy, czy coś, jakieś konkursy, bo jak wiecie, już bym mógł to dawno zrobić, ale się wstrzymałem, bo nie miałem pomysłu na nazwę i to trzeba też to robić i tak dalej, i tak dalej i po prostu powiedziałem sobie, że to innym razem zrobię. I tutaj jest właśnie wasza, potrzebuję waszej pomocy, przepraszam, potrzebuję waszej pomocy, potrzebuję mieć nazwę na kod. Oczywiście nie wezmę takiej nazwy jak fajny kod, bo to było od Hiroska, czy no i inne te kody, co były, tak? Nie chcę zgapiać, bo nie jestem taką osobą. Więc jak możecie, to weź napiszcie w komentarzu, jak macie jakiś pomysł na kod twórcy w Fortnite. Może Fortnite też się pojawi po jakimś czasie, tego wam nie powiem. To się okaże w swoim czasie. Więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć. Pamiętajcie, wbijcie na te kanały, co są w opisie. Jak mówiłem, jak możecie, to udostępnijcie, bo teraz to wracam na YouTube'a i ja będę naprawdę miał dużo fajnych pomysłów do nagrywania i dużo filmów dla was. Więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć.